Cześć kochani. E, jak, jak mieliśmy dzisiaj specjalnie nagrywać, żeby wam powiedzieć, jak, e, jak płeć dziecka, imię i co jest, i, i terminu, tak? Poród mniej więcej. No, także jesteśmy gotowe, by wam powiedzieć. Ty powiedz im może, jak płeć będzie.
Okej. Powiem krótko. Dziecko będzie, a to
Dziecko!
to będzie dziewczynka.
A powiedz ładnie dziecko.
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 Dziecko będzie dziewczynka.
Będziemy mieli dziewczynka, kolejna córeczka.
Ale, ale mówili, ale lekarz mówi, że będzie osiemdziesiąt procent dziewczynka i dwadzieścia procent chłopak.
Tak. Ale i tak te dwadzieścia procent nie może, nic nie zmieni, także ja myślę, że na pewno to dziewczynka i niech tak zostanie, bo ja tak bardzo chciałam dziewczynkę.
No to nie wiem. A, okej. Ja też.
No, także jesteśmy zadowoleni z tego, co nam e, przyszło na...
Bardzo zadowolony.
E, no,
Kole, kolejna bobuś.
kolejna, tak, e, Lara tutaj,
Nie będzie sama na imię.
tak, będzie miała siostrę, także cieszymy się bardzo.
No.
No i na razie jestem w czwartym miesiącu ciąży. E, jak widać, brzuch jest naprawdę wielki. Ale jak to mówią, że druga ciąża zazwyczaj, no tak jest.
No.
Nie u wszystkich, ale u mnie akurat tak to wygląda już, że wielki brzuch mam. No i termin mniej więcej mam pod koniec czerwca. Albo początek lipca, powiedzmy pierwszego lipca. Ale to jeden dzień.
Cza-, czasami różna bywa, można później albo może szybciej, tak?
Tak. Tak, ja tak czuję, że na pewno w czerwcu może już będzie rozwiązanie, także no, no i o to chodzi.
No, także...
To wszystko właśnie, co by chcieli wiedzieć.
A, nie, imię to nie powiedzieliśmy.
Imię
Także moje, moje kochanie, no moje kochanie, tak?
twoje, kochanie. No.
No. <laughs>
Weź zaskoczysz.
Mama, mama ma na imię Salma, a moja babcia ma na imię Salma.
No. To...
Także daje mi dzie-, dziecko
Dziecko.
Salma.
Dziecko będzie nazywała się Salma, ponieważ moja mama ma na imię Salma i jego babcia ma na imię Salma. Także super łączyło się, że nie mamy problem tutaj wybierać e, imię. Chyba że drugie. Drugie to później pomyślimy, jak to będzie, ale na razie będzie to Salma.
No. Tak jest.
Tak.
No.
No i co jeszcze?
I to wszystko nasza strona na dzisiaj.
Cudownie.
No.
No.
Wszystko nasza strona na dzisiejsze. No to poczekamy na kolejne pytania, bo nie wiemy, jakie pytania macie. No to zobaczymy, jak będzie inne pytania, no to przygotujemy i, i odpowiedź będziemy, e, odpowiedź na YouTube jeszcze. Kolejne filmiku.
Uuu.
Tak jest.
Coś tu mnie będzie motywować do nagrywania przez wasze pytania.
No.
Wow.
Także nie ma żadnego problemu. Jak ja będę w domu, bo czasami ja nie mam, nie, nie, nie mam mnie w domu, to nie wiem, jak będzie okazja, no to przygotujemy kolejne filmiki i odpowiedź wasze pytania. Także dziękujemy bardzo i proszę subskrybować.
Subskrybować.
No i tyle, tak? No.
Lara, siadaj.
Lara, siadaj spokojnie.
Brawo, się rozkręciłeś. No gada dalej, podoba mi się, to pogadamy dalej.
No. No to ja mam więcej do powiedzenia, bo to, co oni chcieli widzieć, no już powi-, po-, powiedzieliśmy wszystko, nie? Już mamy sprawa jaśnią, nie?
<laughs> Jaśnio?
<laughs> No to wszystko jest okej, tak?
Jaśniony? <laughs> Wszystko wyjaśnione.
No, wyjaśnione. Tak.
<laughs> Dobrze.
No.
Okej, no to tyle. Ja dzisiaj dużo nie gadałam. Tutaj miałam, jak mówię, sekretarz. Mój prywatny sekretarz, który mi pomaga w mówieniu.
Mm. No pierwszy raz ja ujawniłem, jak się, jak się mówi.
Pierwszy raz ze mną nagrywał.
Nagrywamy tego filmiki, także nie mam dużo słów, żeby pokazać, jak, jak umiem po polsku, ale to staram się.
No.
Nie umiem, ale staram się. Bo ciężko język i ciężko nauczyć tego języka.
Bardzo dobrze. Dobra, nie płacz.
Tego to nie. <laughs>
Dobra, kończymy już.
No, kochamy wam, papa.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.